Chwała Tobie, Chryste.
Kochani w Chrystusie Panu, słyszeliśmy w drugim czytaniu: Bogu niech będą dzięki za to, że dał nam odnieść zwycięstwo przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Bogu niech będą dzięki, że w końcu jest taki dzień raz w roku, kiedy wspominamy żołnierzy wyklętych, żołnierzy niezłomnych. Przypomnijmy sobie, kim byli. Polskie powojenne podziemie niepodległościowe i antykomunistyczne. Dla wielu z nas to czas wcale nie tak odległy, bo już byliśmy na tym świecie. Antykomunistyczny, niepodległościowy ruch partyzancki, stawiający opór i sowietyzacji Polski, podporządkowaniu jej ZSRR, toczący walkę ze służbami bezpieczeństwa i podporządkowanymi ich służbami w Polsce. Liczbę członków wszystkich organizacji i grup konspiracyjnych szacuje się na 120 do 180 tysięcy osób. W ostatnich dniach II wojny światowej na terenie Polski działało 80 tysięcy partyzantów antykomunistycznych. Ostatni członek ruchu oporu, Józef Franczak, pseudonim Lalek, z oddziału kapitana Zdzisława Brońskiego Uskoka, zginął w obławie w Majdanie Kozic Górnych pod Piaskami, województwo lubelskie, 18 lat po wojnie. 21 października 1963 roku. To wcale nie tak dawno. Powszechnie uznaje się, że większość niepodległościowych organizacji zbrojnych upadła na skutek braku reakcji USA i Wielkiej Brytanii i gwarantów postanowień konferencji jałtańskiej. Na ich sytuację miało też wpływ sfałszowanie przez PPR wyborów do Sejmu w styczniu 1947 roku i w konsekwencji uznanie w ten sposób przez mocarstwa anglosaskie narzuconej nam przez Związek Radziecki władzy. Po masowych ujawnieniach wtedy się zgłosiło, uwierzyło w kłamstwo komunistyczne 76 774 osoby. W trakcie powyborczej amnestii w związku z załamaniem się oczekiwań nad interwencją mocarstw antykomunistyczne niepodległościowe podziemie zbrojne liczyło po 1947 roku już nie więcej niż tylko 2000 osób.
Już w roku 1943 w związku z klęskami Wehrmachtu na froncie wschodnim dowództwo AK rozpoczęło tworzenie struktur na wypadek okupacji terytorium Polski przez Armię Czerwoną. Powstała organizacja NIE, łącząca struktury cywilne i wojskowe, mająca na celu samoobronę i podtrzymywanie morale polskiego społeczeństwa w oczekiwaniu na wojnę z Zachodu z Związkiem Radzieckim. Organizacja ta jednak została znacznie osłabiona w wyniku akcji Burza i Powstania Warszawskiego. Dodatkowym ciosem było aresztowanie dwóch najważniejszych osób w konspiracji, generała brygady Emila Fieldorfa i generała brygady Leopolda Okulickiego. Obie postacie są warte poznawania i mówienia o nich. I pozwólcie, że jeszcze dwie ważne postacie. Pierwsza, pułkownik Łukasz Ciepliński. 28 listopada 1947 roku został aresztowany w Zabrzu przez funkcjonariuszy UB. Zawierzył obietnicom oficerów UB o ogłoszeniu cichej amnestii dla jego podkomendnych, że będą żyli, i ujawnił kontakty organizacyjne i swoich współpracowników. Dla ratowania aresztowanych w czasie likwidacji zarządu WiN 2,5 tysiąca podkomendnych i doprowadzenia do ich amnestowania początkowo zgodził się na udział w tak zwanej grze wywiadowczej z wywiadami państw zachodnich. Zorientował się jednak, że MBP nie ma zamiaru dotrzymywać umowy i wtedy wycofał się z niej, mając świadomość, że tym samym podpisuje na siebie wyrok śmierci. Brutalne i okrutne śledztwo wobec podpułkownika Łukasza Cieplińskiego, mianowanego pułkownikiem pośmiertnie, i jego współpracowników trwało aż 3 lata i było prowadzone pod bezpośrednim nadzorem NKWD. Był przetrzymywany w warszawskim więzieniu mokotowskim. W cudowny sposób zachowały się grypsy więzienne adresowane do rodziny w ostatnich miesiącach życia Łukasza Cieplińskiego. Pisał je ołówkiem chemicznym na dwóch stronach bibułki, którą skręcał i wciskał w szwy chusteczki sporządzonej z więziennego prześcieradła, następnie przemycanej do krewnych. Ta chusteczka trafiła do adresatów i jest dziś najcenniejszą pamiątką rodziny, a jednocześnie świadectwem tego, jak traktowano Polaków.
Można te teksty przeczytać w książkach, w internecie. Przed śmiercią Łukasz Ciepliński powiedział współwięźniowi: będę trzymał w ustach medalik. Potem będziecie mogli odnaleźć moje zwłoki i rozpoznać. Wyrok śmierci został wykonany 1 marca 1951 roku. Łukasz Ciepliński został zabity strzałem w tył głowy w piwnicy pomieszczeń gospodarczych w więzieniu UB na Mokotowie w Warszawie. Według współwięźniów wszyscy oskarżeni w procesie zostali straceni tego samego dnia, choć w aktach znajdują się dwie daty, i 1 marca, i 1 czerwca. Miejsce pochówku Łukasza Cieplińskiego do dzisiaj nie jest znane. W 2013 roku byli żołnierze AK z Rzeszowszczyzny zainicjowali prośbę o rozpoczęcie procesu beatyfikacyjnego Łukasza Cieplińskiego. Był nie tylko dobrym mężem, Polakiem, ale dobrym chrześcijaninem, katolikiem. I drugi to Jan Kępiński, jeden z najlepszych synów międzywojennego patriotycznego pokolenia, które postanowili fizycznie zgładzić polscy komuniści. Działalność konspiracyjna przeciw komunistycznej władzy przysporzyła mu w PRL miano bandyty. To był sposób już wtedy na zabicie człowieka. Najpierw trzeba zepsuć mu dobre imię. Nie może się nazywać partyzantem broniącym Polski, musi się nazywać bandytą. Tak na marginesie, czy dzisiaj nie robi się podobnie? Urodził się 4 lutego 1921 roku w Jaskółkach pod Ostrowem Wielkopolskim, stąd 5 kilometrów. Uczęszczał do szkoły podstawowej w Raszkowie, a następnie do Ostrowskiego Gimnazjum. Od grudnia 1939 roku działał w konspiracji w szeregach Związku Walki Zbrojnej. W czerwcu 1940 roku aresztowany przez Gestapo za działalność sabotażową. Jeszcze w tym samym roku uciekł z transportu do obozu Dachau i powrócił do Polski w rejon Kielecczyzny, gdzie żyli jego krewni. Dzięki ich pomocy trafił do stacjonującego w Górach Świętokrzyskich oddziału partyzanckiego AK, dowodzonego przez kapitana Eugeniusza Kaszyńskiego, pseudonim Nurt. Przybrał pseudonim Błysk. Przeszedł szkolenie w konspiracyjnej Podchorążówce. Stanął na czele oddziału partyzanckiego, który zajmował się uwalnianiem więźniów, rozbijaniem niemieckich posterunków oraz wysadzaniem linii kolejowych i mostów. Wraz z oddziałem przeprowadził wiele spektakularnych akcji, za które był odznaczony m.in. Krzyżem Virtuti Militari, 3 razy Krzyżem Walecznych.
Zmotoryzowany oddział lotny Wielkopolskiej Samodzielnej Grupy Ochotniczej Warta pod dowództwem kapitana Jana Kępińskiego Błyska był jednym z najaktywniejszych oddziałów powojennego podziemia niepodległościowego w całej Wielkopolsce. Największa bitwa partyzancka w Wielkopolsce rozegrała się 22 października 1945 roku. Znów moglibyśmy powiedzieć blisko od nas, bo 5 kilometrów około. Tego dnia oddział Błyska opanował Odolanów. Wydawało się, że jest zwycięstwo. Po wyjeździe z miasta jednak partyzantów niespodziewanie dogoniła duża grupa operacyjna NKWD, KBW, UB. W wyniku półgodzinnej walki oddział został rozbity, a śmierć poniosło 24 partyzantów. Dowódcy udało się uciec. 2 miesiące później, 17 grudnia 1945 roku, został on zatrzymany w Poznaniu przez funkcjonariuszy MO i po wstępnym przesłuchaniu przekazanym UB, które rozpoczęło kilkumiesięczne śledztwo. W świetlicy Komendy Wojewódzkiej MO w Poznaniu toczył się duży proces pokazowy przeciw Błyskowi i jego 21 towarzyszom. 4 maja 1946 roku Wojskowy Sąd Rejonowy w Poznaniu skazał Kępińskiego jako jedynego z całej grupy oskarżonego na karę śmierci, utratę praw publicznych na zawsze oraz przepadek całego mienia. Błysk został zamordowany 21 czerwca 1946 roku w Poznaniu. Doczesnych szczątków Jana Kępińskiego do dzisiaj nie odnaleziono. Sąd Wojewódzki w Poznaniu 22 września 1992 roku unieważnił wyrok z 1946 roku, wskazując, że skazany działał na rzecz prawdziwego, niepodległego bytu państwa polskiego. I króciutki fragment z grypsów, który pisał do żony Jadwigi. W więziennej celi marzę o szczęścia bieli. Promienie słońca w nim lśnią, a w nich widzę wisię swą. Błękit chmur, piękno gór, czar, legenda się toczy i przy mnie kochane Twe oczy. I potem pisał dalej: wciąż widzę Twoją radość związaną z Andrzejkiem, ich synem, oraz smutną buzię z procesu. Wiem, że mocno bolejesz, ale wiem również, że potrafisz pogodzić się z wolą Bożą. Łukasz.